Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Jeśli oglądaliście moją ostatnią recenzję Canona jeden D X Mark trzy, to pewnie spodziewacie się tego filmu. Wtedy obiecałem Wam, że nagram kolejny materiał o obiektywie sześćset milimetrów ze światłem cztery i dzisiaj przyszła pora właśnie na ten film. Jeśli jesteście ciekawi, jak sprawdził się ten obiektyw w fotografii ptaków, no to zapraszam Was do oglądania. sześćset milimetrów ze światłem cztery jest jednym z najdłuższych obiektywów w ofercie Canona. Jest jeden dłuższy obiektyw, osiemset ze światłem pięć sześć. E, oczywiście tą ogniskową można jeszcze zwiększyć, e, w tym obiektywie, jeśli zastosujemy telekonwertery, bo również z nimi on, mm, współpracuje. To jest obiektyw dedykowany typowo do fotografii sportu i dzikiej przyrody. Nie ma co ukrywać, jest to bardzo specjalistyczny instrument. Na początek zajmiemy się jego budową, bo myślę, że jest tutaj kilka ciekawych rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Na pewno nie jest to mały obiektyw, jest to obiektyw dosyć spory, chociaż i tak jak na te parametry nie jest on jakiś bardzo duży. Same gabaryty nie robią wrażenia, natomiast, y, wrażenie robi waga, dlatego że obiektyw jak na swoją wielkość jest naprawdę lekki. Przez to, że zastosowano tutaj bardzo nowoczesne materiały, bardzo mocno udało się obniżyć wagę. Ten obiektyw, y, waży około trzy kilogramy, co jak na obiektyw ogniskowy sześćset milimetrów i świetle cztery jest rewelacyjnym wynikiem. E, To jest wynik, który w tej chwili jest, y, jednym z najlepszych na rynku. Dzięki temu, że jest on dosyć lekki, to da radę nim pracować z ręki. Oczywiście czuć ten cały zestaw w ręce, szczególnie jeśli z jedynką go używamy, tak jak ja, ale jesteśmy w stanie z tym aparatem chodzić i fotografować z ręki i nie jest to jakieś bardzo, bardzo trudne czy, czy uciążliwe. Ja sporo zdjęć, które zobaczycie w tym materiale, zrobiłem właśnie z ręki, bo po prostu fotografując ptaki, e, nie zawsze mamy możliwość zasadzenia się gdzieś i czekania bardzo długo, aż jakiś ptak przyleci. Czasami wygodniej jest po prostu pospacerować i sprawdzić, co uda nam się, że tak powiem, ustrzelić. I ja, testując ten obiektyw, stosowałem obydwie techniki. E, Jednego wieczora wybrałem się na typową zasiadkę, gdzie siedziałem w jednym miejscu, miałem aparat, obiektyw na statywie. Oczywiście wtedy najwygodniej mi się z tym całym zestawem pracowało. A na wschód słońca wybrałem się właśnie na podchodzenie, czyli spacerowałem sobie z tym całym zestawem i fotografowałem z ręki. I jak się okazało, również było to możliwe i nie jakieś strasznie uciążliwe. Przejdźmy sobie już konkretnie do mm, rzeczy, które znajdziemy na obudowie tego obiektywu. Przede wszystkim obiektyw jest biały. Wiele osób nie wie, dlaczego mm, takie długie teleobiektywy są malowane na biało. Nie wynika to z tego, żeby z daleka było je widać i żebyśmy mogli się pochwalić, że mamy taki długi, biały, e, obiektyw. Tylko wynika to z bardzo prostej rzeczy. Biały kolor znacznie wolniej, e, nagrzewa się na słońcu niż kolor czarny. E, a przez to, że te obiektywy często pracują przez na przykład kilka godzin na stadionie w pełnym słońcu, to gdyby się one mocno nagrzewały, mogłaby na przykład spadać wydajność autofokusa, czy spadać po prostu jakość obrazu. Więc taki obiektyw maluje się na biało, żeby po prostu lepiej radziły sobie one z wysoką, e, temperaturą i tak jest też w tym przypadku. E, tutaj została zastosowana nowa farba. Pierwsza generacja tego obiektywu była pokryta trochę e, farbą w innym odcieniu, ponoć ta jest lepsza. Sam obiektyw zaczyna się metalowym bagnetem, jest oczywiście uszczelniony na warunki atmosferyczne, nie trzeba się tutaj bać deszczu, śniegu, błota, e, niczego, jest bardzo dobrze uszczelniony. E, Sam gwint na filtry w tym obiektywie ma tylko pięćdziesiąt dwa milimetry. Zastanawiacie się, jak to możliwe, skoro przednia soczewka jest taka duża, a jest to możliwe dzięki temu, że z tyłu mocujemy filtry, a nie z przodu. I tutaj przyciskając te dwa guziki wyciągamy taki element, do niego mocujemy filtry o średnicy pięćdziesiąt dwa, wkładamy i filtr działa. Ja tutaj w tej chwili mam zamocowany jakiś zwykły protektor, ale myślę, że nie ma problemu, żeby zamocować tu na przykład filtr gęsty szary. Jedyny problem, że nie zamocujemy tu filtra polaryzacyjnego, bo nie ma jakim wtedy poruszać. Ale jeśli chodzi o jakiś protektor U V bądź filtr gęsty, to można go użyć. Zaraz w pobliżu tego uchwytu na filtr znajdziemy dwa przyciski do sterowania autofokusem. Pierwszy z nich to jest limiter. Ten obiektyw może ustawiać ostrość od cztery przecinek dwa metra i limiter służy do tego, żeby ograniczyć pracę autofokusa, żeby po prostu ostrość była ustawiana jeszcze szybciej. Możemy ustawić ją w całym zakresie od czterech i dwóch metra do szesnastu metrów albo od szesnastu metrów do nieskończoności. A nad nim jest przełącznik między autofokusem a manual focusem, ale mamy tutaj jeszcze jedną dodatkową funkcję, która nazywa się P F. P F to jest skrót od Power Focus, czyli ustawianie ostrości elektroniczne. To jest funkcja, która jest wykorzystywana podczas filmowania tym obiektywem. Kiedy ustawimy ten przycisk na funkcję P F, tutaj z przodu mamy takie pokrętło funkcyjne, o którym jeszcze opowiem Wam więcej później. I ruszając tym pokrętłem w jedną albo w drugą stronę, możemy jakby elektronicznie silnikiem przybliżać i oddalać płaszczyznę ostrości. Dzięki temu jest to dużo bardziej płynne, niż robilibyśmy to ręką na pierścieniu. No i faktycznie podczas filmowania ta funkcja może się przydać. Pamiętać trzeba tylko o jednej rzeczy. Ten pierścień funkcyjny ma też drugą opcję, o której powiem Wam za chwilę i ona musi być wyłączona. Więc żeby ten Power Focus działał, musimy tutaj ustawić funkcję Focus Preset na wyłączoną i dopiero wtedy ta funkcja działa. Jeśli będziemy mieli Focus Preset włączony, to nie będzie to działało. Dalej mamy duże mocowanie do statywu. Oczywiście takie duże, ciężkie obiektywy powinniśmy mocować na statyw, a nie aparat, bo w innym wypadku po prostu wyłamie nam to bagnet, to jest oczywiste. Na tym uchwycie znajdziemy dwa gwinty statywowe, jeden większy, drugi mniejszy. Ja w tym przypadku używałem tego standardowego, mniejszego, jak widzicie mam tutaj szybko złączkę. Trochę szkoda, że na tym uchwycie nie ma nacięć w standardzie Arka, wtedy ja w przypadku swojego statywu nie musiałbym używać szybko złączki. Ten uchwyt też często służy do po prostu przenoszenia obiektywu. Jest on tutaj też z drugiej strony e, taką miękką gumą pokryty, więc wygodnie się nosi ten obiektyw właśnie za, za ten uchwyt. Jak widzicie, ten obiektyw jest na tyle lekki, że ja bez problemu jestem w stanie go w jednej ręce utrzymać. Gdyby ważył on sześć kilo czy pięć kilo, byłoby to dużo trudniejsze. To mocowanie oczywiście jest ruchome. Mamy tutaj pokrętło, dzięki któremu szybko jesteśmy w stanie przejść z pozycji poziomej do pozycji pionowej, kiedy fotografujemy. Dodatkowo na tym uchwycie znajdziemy mm, Takie mocowania do paska, kiedy chcemy sobie zamontować e, pasek bezpośrednio do obiektywu i w ten sposób go przenosić. Jest tutaj też ukryta jedna ciekawa rzecz. E, mamy tutaj taką zaślepkę na tym pokrętle i pod tą zaślepką ukryte jest złącze Kensington, które służy do zabezpieczenia naszego obiektywu podczas jakichś imprez masowych albo gdzieś są te obiektywy wystawiane na jakichś targach, to wtedy można w ten sposób zabezpieczyć je przed kradzieżą. Powyżej znajdziemy skalę ostrości, mamy ją zarówno w metrach, jak i w stopach, e, oznaczenie obiektywu, no i cały zestaw przycisków, które służą do e, sterowania funkcjami tego obiektywu. Po pierwsze, e, oczywiście możemy ustawiać ostrość manualnie, służy do tego bardzo duży, e, wygodny pierścień, który chodzi z całkiem przyjemnym oporem, chociaż niezbyt dużym. E, I co ważne, ten obiektyw posiada elektroniczne przełożenie manual focusa. My ruszamy pierścieniem, ale to, to, to de facto silnik przesuwa soczewki, a nie ruch naszej ręki. I dzięki temu czułość tego pokrętła można wyregulować i do tego odnosi się ten pierwszy przycisk. Mamy trzy stopnie regulacji i trzy stopnie czułości tego ruchu, więc możemy to dostosować po prostu do naszych potrzeb. Powyżej mamy funkcję Focus Preset, która właśnie odnosi się do tego pokrętła funkcyjnego, który znajdziemy powyżej pierścienia ostrości. Ona służy do tego, że możemy ustawić ostrość w danym punkcie i wtedy nawet jeśli już przejedziemy sobie do jakiegoś innego punktu ostrości, to ruszając tym pierścieniem funkcyjnym, momentalnie ostrość wróci nam do tej zaprogramowanej odległości. Jak to zrobić? Powyżej mamy przycisk Set, ustawiamy sobie ostrość w dany punkt, klikamy przycisk Set i już mamy zaprogramowaną tą ostrość. Wtedy możemy przeostrzyć w inne miejsce i kiedy tylko ruszymy pierścieniem funkcyjnym, ostrość momentalnie wróci nam w ten punkt, który zadaliśmy wcześniej w ustawieniach. I tą funkcję można włączyć, można wyłączyć albo można ustawić dźwięk, czyli po prostu, żeby dźwiękiem aparat nas informował o tym, że użyliśmy tej funkcji. Jest to przydatne właśnie przede wszystkim w jakiejś fotografii z czatowni, w fotografii sportowej, gdzie jesteśmy w stanie mniej więcej przewidzieć, w którym punkcie może się coś stać. Wtedy zaprogramujemy sobie tą odległość i w danym momencie szybko możemy do tej odległości wrócić. Dwie odległości można zaprogramować w ustawieniu tego obiektywu. Powyżej mamy przycisk uruchamiający stabilizację. Ten obiektyw jest wyposażony w stabilizację optyczną o skuteczności około pięć E V i ta stabilizacja również może działać w trzech różnych trybach. Pierwsze ustawienie stabilizuje obraz we wszystkich kierunkach, drugie służy do panoramowania w poziomie albo w pionie, a trzecie ustawienie działa tak samo jak drugie, ale stabilizacja działa tylko w momencie, kiedy zdjęcie jest naświetlane. W tych pierwszych dwóch ustawieniach, kiedy wciśniemy przycisk spustu migawki do połowy, to już wtedy mamy obraz wystabilizowany w wizjerze i dalej jest on stabilizowany, kiedy naświetlamy zdjęcie, natomiast w trzecim ustawieniu tylko stabilizacja działa w momencie naświetlania zdjęcia. Powyżej pierścienia ostrości i pierścienia funkcyjnego mamy jeszcze taki gumowy pas, na którym są cztery przyciski. Te przyciski służą do zatrzymania ostrości w danym punkcie, czyli jeśli obiektyw szuka nam gdzieś ostrości i chcemy ją zatrzymać w danym miejscu, to klikamy jeden z tych przycisków, ostrość jest zatrzymywana. Kiedy puścimy przycisk, to dalej ta ostrość będzie gdzieś się mm, zmieniać. Na końcu mamy bardzo dużą przednią soczewkę, która pokryta jest specjalnymi powłokami, które umożliwiają łatwiejsze jej czyszczenie oraz sprawiają, że tłuszcz czy woda e, tak bardzo nie przywiera do szkła. Dużo łatwiej jest taki obiektyw sobie później wyczyścić. E, przez to, że mamy taką dużą przednią soczewkę, to też w zestawie nie ma standardowego e, dekla, takiego jaki znamy z mniejszych obiektywów, tylko mamy taki duży materiałowy pokrowiec, który zabezpiecza nam przednią soczewkę. Jest on fajnie wykonany, z tej strony ma rzepa, jeszcze dodatkowy ściągacz. No i w zestawie mamy też taką bardzo dużą osłonę przeciwsłoneczną, więc kiedy jakieś odblaski nam przeszkadzają, to możemy sobie ją dodatkowo założyć, ale gabaryty obiektywu jeszcze wtedy się znacznie zwiększą. W zestawie z obiektywem oprócz tej dużej osłony przeciwsłonecznej znajdziemy też duży, szeroki pasek do przenoszenia obiektywu oraz taki duży, dobrze wykonany pokrowiec. Tak jak wcześniej Wam wspominałem, obiektyw współpracuje z dwoma telekonwerterami. Jeden z nich daje mnożnik jeden przecinek cztery i światło spada wtedy do pięć sześć, a drugi daje mnożnik razy dwa i światło spada nam wtedy do osiem. Ale musimy pamiętać, że wtedy jest to już ogniskowa tysiąc dwieście milimetrów, czyli ogromna. Teraz jeszcze kilka słów o autofokusie w tym obiektywie, bo w przypadku tak długiego teleobiektywu służącego głównie do fotografii obiektów w ruchu, autofokus jest bardzo ważny. Przede wszystkim autofokus działa praktycznie zupełnie bez dźwięku. Teraz obiektyw ustawia ostrość i praktycznie oprócz jakiegoś naprawdę delikatnego szmeru, kiedy przyłożę ucho, nic nie słychać. To jest ważne, bo gdyby ten dźwięk był, to po pierwsze przeszkadza to podczas filmowania z dźwiękiem, a po drugie jakieś bardzo też czułe zwierzęta mogłyby ten dźwięk usłyszeć. Więc autofokus pracuje bardzo cicho, ale też pracuje bardzo szybko. Nieważne, czy ustawiamy ostrość w trybie pojedynczym, czy w trybie ciągłym, autofokus jest bardzo szybki i co ważne, jest pewny, czyli nie ma czegoś takiego, że ja ustawiam ostrość, załóżmy na wiewiórkę biegnącą po drzewie i obiektyw w pewnym momencie zaczyna gdzieś szukać, tył, przód, tył, przód. Nie ma czegoś takiego. Obiektyw jak już ustawi ostrość, to trzyma ją w jednym punkcie i śledzi dany obiekt. Oczywiście tutaj ważny jest też body, którego używamy. No, jeden D X, jak już wiecie z wcześniejszego filmu, ma świetny system autofokusa. Być może w jakimś trochę niższym korpusie działałoby to słabiej, ale ten konkretny zestaw, czyli jeden D X Mark trzy plus ten obiektyw, to jest szalenie dobry instrument do fotografowania obiektów w ruchu. Nie miałem najmniejszych problemów, żeby sfotografować ptaka lecącego gdzieś nad wodą. Po prostu celowałem mniej więcej w obiekt, wciskałem przycisk, robiła się seria szesnastu klatek na sekundę i praktycznie każde jedno zdjęcie było ostre. Nie wiem, jak jest to zrobione, ale ten obiektyw jest genialny pod względem ustawiania ostrości. No i nie ma się tu do czego przyczepić, po prostu. Powtórzę to, co już mówiłem w materiale o aparacie. Zrobiłem około tysiąca zdjęć w ciągu jednego dnia wyjścia rano na wschód słońca i fotografowania o zachodzie.
I na palcach dosłownie jednej czy dwóch rąk mógłbym policzyć klatki, które były nieostre, a nawet jeśli te klatki się pojawiały, to one były bardziej z mojej winy, że ja już totalnie czegoś nie ogarnąłem, a nie z winy obiektywu czy aparatu, więc tutaj ostrość jest na piątkę z plusem. Teraz przejdziemy sobie do samej jakości zdjęć, jaką generuje ten obiektyw, ale o tym opowiem Wam już przy komputerze, przeglądając z Wami konkretne zdjęcia, powiem Wam trochę więcej o tym, co ten obiektyw reprezentuje, jeśli chodzi o jakość obrazu. Jesteśmy już w Lightroomie, teraz w kilku słowach opowiem Wam o jakości zdjęć z tego obiektywu. Mam tutaj wybrane trochę kadrów, one już są obrobione, ale oczywiście zaraz pokażę Wam też surowe pliki. Na pierwszy ogień mam zdjęcie księżyca, mając sześćset, no nie mogłem sobie odmówić e, takiego zdjęcia. To jest już zdjęcie obrobione, więc ono wygląda dosyć efektownie. Oczywiście jeśli ja e, zresetuję teraz ustawienia, to jest surowy plik, to już nie wygląda to tak ciekawie, no ale widać, że tutaj naprawdę sporo tych detali dało się wyciągnąć z tego, z tego zdjęcia i nawet po skropowaniu wygląda to całkiem nieźle. Kolejne zdjęcie mamy tutaj ptaka, to jest kos. To jest zdjęcie już na wysokiej dosyć czułości, bo to jest I S O sześć tysięcy czterysta, również jest trochę skropowane i wygląda całkiem nieźle. Ono tutaj było odszumione delikatnie, dlatego no, tego szumu tak mocno tutaj nie widać. Teraz przejdziemy sobie do surowego pliku. No ale nadal nawet na surowym pliku nie wygląda to źle. No widać, że obiektyw jest przynajmniej w centrum kadru bardzo ostry, a zaraz zobaczycie, że na brzegach również jest nieźle. To zdjęcie zrobiłem tylko po to, żeby pokazać Wam, jak obiektyw radzi sobie z kontrolą aberracji chromatycznej, a radzi sobie bardzo dobrze, kiedy przybliżymy je jeden do jednego albo nawet dwa do jednego, widzimy, że tu no nie ma żadnej aberracji, mimo że tutaj było dosyć jasno i w wielu obiektywach właśnie na takich kontrastowych detalach pojawiałaby się ta aberracja, to tutaj nie ma z tym żadnego problemu. No, ta wada optyczna jest w tym obiektywie mm, świetnie kontrolowana. Jedyne, co się tu pojawia, to może jakieś delikatne winietowanie na brzegach, ale takie naprawdę, naprawdę delikatne. Jeśli chodzi o ostrość, to tutaj widzimy, że nie tylko na środku, ale również na brzegach jest naprawdę ostro. Ten spadek tutaj na samych brzegach ostrości delikatny się pojawia, ale nie jest on jakiś bardzo, bardzo duży. Na kolejnym zdjęciu mamy pisklę szpaka. No i tutaj też widać po tych piórach, że, że ostrość jest na wysokim poziomie, tych detali jest bardzo dużo. To zdjęcie było dosyć mocno wyciągane, ono jest już obrobione. Teraz widzicie surowy plik R A W, mimo że no tutaj było dosyć mocno niedoświetlone to zdjęcie w tym, w tym miejscu, to matryca z jeden D X pozwoliła jednak tych detali sporo uzyskać. No i oczywiście obiektyw również na to pozwolił. Tutaj po tych gałęziach również możemy zobaczyć, że tej aberracji chromatycznej kompletnie nie ma. Jest ona świetnie, świetnie kontrolowana przez ten obiektyw. Przechodzimy dalej, tutaj mamy kolejnego ptaka, e, również ilość detali, tutaj widać dosłownie mm, każde piórko, szczegółowość jest na naprawdę wysokim poziomie, więc nawet jeśli te zdjęcia sobie potem wykropujemy, to i tak wygląda to całkiem nieźle.
Również pokazuję Wam teraz surowy plik. Tutaj głównie była zmiana kolorystyki. Ja nawet nie musiałem specjalnie tych zdjęć wyostrzać w postprodukcji, bo jak widzicie, one już z samej puszki wychodzą naprawdę, naprawdę ostre i pełne szczegółów. Tutaj chciałem Wam już pokazać nie tyle samą jakość zdjęć, co skuteczność autofokusa. To są zdjęcia również dosyć mocno kropowane, bo mimo że to jest sześćset milimetrów, to nadal ta odległość była zbyt duża i musiałem je dosyć mocno kropować. No ale to nie ma znaczenia, to tym bardziej pokazuje, jak dobrze autofokus działa, bo jak widzicie, teraz będę się przełączał między zdjęciami, to jest cała seria zdjęć robionych jedno po drugim i każde, praktycznie każde zdjęcie jest ostre, mimo że te ptaki przeskakiwały, były raz z jednej, raz z drugiej strony, no i poruszały się dosyć szybko, podskakiwały, to obiektyw nie miał żadnego problemu i zdjęcie za zdjęciem wychodziło naprawdę ostre. Jeszcze może je powiększę. Tutaj widać, że, że tych detali jest sporo i, i ostrość jest na najwyższym, najwyższym poziomie. A jeszcze jak zobaczycie, ja teraz wyresetuję jedno zdjęcie, jak bardzo jest ono skropowane, więc tym bardziej dla autofokusa była to trudna sytuacja, bo ten element w kadrze, który autofokus musiał śledzić, był jeszcze mniejszy. Więc tutaj, tak jak mówiłem, w takich sytuacjach, kiedy gdzieś tam ptaki latają, podskakują, poruszają się szybko, nie ma żadnego problemu z ich śledzeniem i jedno za drugim zdjęcia wychodzą naprawdę ostre, nawet po tak dużym ich skropowaniu. Tutaj nawet widzimy, jak ptak podskakuje, dosłownie ziarenka piasku, które on wzbija, e, podskakując. E, więc tutaj też widać, że ta ostrość jest dobra. Przechodzimy sobie już dalej. Jeśli już jesteśmy przy autofokusie, to pokażę Wam jeszcze ptaka w locie, no bo tutaj te ptaki, mimo że się poruszały, to jednak poruszały się po jakimś niezbyt dużym obszarze, ale tutaj już mamy czaplę, która leciała i która była cały czas przeze mnie śledzona i również, jak widzicie, każde zdjęcie jest ostre. Ja jeszcze poczekam, bo tutaj widzę, że Lightroom może trochę się ładować, ale nie, tutaj jest, jest ok. Również te zdjęcia są mocno dosyć skropowane, bo to jest surowy plik, więc tak mały obiekt, który poruszał się wzdłuż kadru, bez problemu był śledzony i autofokus w tym obiektywie nadążał za tym ptakiem i tak jak mówię, każde zdjęcie jest jak najbardziej ostre. Tutaj mam fajny przykład rejestrowania nawet najmniejszych detali, bo e, mamy ptaka, to jest chyba jakaś mewa, ale akurat nie znam się na tyle dobrze, nie wiem, jaki to jest gatunek e, mewy. No i widzimy tutaj komara, na którego ona poluje, poruszając się za nim. No to robi wrażenie, że nawet tak mały detal jesteśmy w stanie zarejestrować, a również to zdjęcie było kadrowane i widzicie, jak mały to jest wycinek zdjęcia, a mimo to bez problemu jest to rejestrowane. Tutaj mamy kolejny przykład, gdzie ta, ta mewa za tym komarem podąża. W tym miejscu on już tutaj Odleciał nam. Kolejne zdjęcie mam tutaj dzięcioła. Również ilość detali, szczegółów jest na bardzo wysokim poziomie. Nie miałem problemu, pomimo że on dosyć szybko się poruszał. Oczywiście musiałem dosyć krótki czas naświetlania um, utrzymać, to jest jedna tysiączna sekundy, I S O osiemset, no ale bez problemu ten obiektyw był w stanie pomóc mi zrobić takie zdjęcie. Ostatnie fotografie, które chciałem Wam jeszcze tak szybko pokazać, to są zdjęcia wiewiórki. Bardzo fajny kadr zrobiony pod światło, gdzie tutaj światło oświetlało nam z tej strony wiewiórkę i widzimy, że nawet najdrobniejsze włoski tutaj są zarejestrowane. Nie ma właśnie też problemu z aberracją chromatyczną, zdjęcie jest czyste i nawet nie musiałem jego specjalnie obrabiać, a wygląda ono już naprawdę, naprawdę dobrze. Tutaj kolejne zdjęcie, to jest ta sama wiewiórka chwilę później. No ostrość zdjęć, brak aberracji chromatycznej, minimalne winietowanie, no dla mnie te zdjęcia są naprawdę świetne i, i nie ma tutaj do czego się przyczepić, autofokus daje radę, więc chyba nie ma co tutaj więcej opowiadać. Pokażę Wam oczywiście dalej jeszcze w tym materiale zdjęcia e, już obrobione i wybrane z tego obiektywu. Czas na podsumowanie moich wrażeń z użytkowania tego obiektywu. Przede wszystkim bardzo duże wrażenie robi na mnie waga tego obiektywu, pomimo że jest on duży, ma ogromną ogniskową, dosyć jasne światło, to waży on naprawdę niewiele i kiedy bierzemy go do ręki, to naprawdę robi wrażenie. Jakość wykonania jest rewelacyjna, nie ma tu do czego się przyczepić. Myślę, że bardzo wiele jest w stanie znieść ten obiektyw. Do jakości obrazu, jak widzieliście przed chwilą, też nie można mieć żadnych zarzutów, jest on bardzo ostry, nie ma większych wad optycznych. Jeśli chodzi o autofokus, również jest tutaj rewelacyjnie, świetnie sprawdza się właśnie w fotografii sportu dzikiej przyrody, wszędzie gdzie fotografujemy ruch i musimy mieć jak najwięcej klatek ostrych. No jedyne, co może nas bardzo zaboleć, to cena tego obiektywu, bo ten obiektyw kosztuje w tej chwili około pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, więc jest bardzo drogi, no ale też nie ma co ukrywać, jest to obiektyw bardzo specjalistyczny, bardzo profesjonalny, no i osoby, które zarabiają na życie właśnie robiąc tego typu zdjęcia, traktują zakup takiego obiektywu bardziej jak inwestycję niż jak jakiś po prostu niepotrzebny wydatek. Muszę przyznać, że z bólem będę odsyłał ten cały zestaw Canonowi, rzadko mi się to zdarza, ale faktycznie bardzo podobało mi się praca z tym sprzętem, pomimo jego dużych gabarytów, jakość zdjęć, którą otrzymywałem i po prostu przyjemność fotografowania dzikich zwierząt była bardzo duża. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będzie mi dane pobawić się takim lub bardzo podobnym sprzętem i pofotografować właśnie ptaki bądź inne zwierzęta. Jeśli nie widzieliście mojej recenzji aparatu jeden D X Mark trzy, to tutaj na górze wyświetli Wam się karta, sprawdźcie ten materiał. Jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie ten kanał i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Zapraszam też do polubienia mojego Instagrama. Tam znajdziecie dużo moich zdjęć wykonanych tym zestawem oraz innymi aparatami, które testuję na tym kanale. Zajrzyjcie też na social media Notopstryka i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!